Czołem, jak wiecie, wróciłem e, dopiero z Francji. No i też jak to przy każdym wyjeździe za granicę, trochę polatałem za sprawami typowo numizmatycznymi. Mm, No i generalnie rzecz ujmując, bardzo mnie zainteresowało to, jak działa tamtejszy rynek. E, Byłem w wielu sklepach numizmatycznych, głównie w Paryżu. E, W Paryżu akurat jest cała ulica, na której gromadzi się zupełna większość e, sklepów, które w Paryżu działają. Francuzi w ogóle mają taką modłę, że e, podobne do siebie sklepy e, lokalizują obok siebie. To pewnie ma w jakiejś dawnej historii swoje korzenie, e, bo tak jak na przykład na jednej ulicy, Rue Vivienne, e, są antykwariaty numizmatyczne, sklepy z monetami, e, różnego rodzaju kantory e, i skupy złota. Tak na przykład y, na pasażu, w pasażu obok są sklepy filatelistyczne, w innym pasażu na przykład, e, w innym pasażu na przykład były jakieś sklepy z, e, z zabawkami dla dzieci, e, gdzie indziej jeszcze jakieś, e, jakieś, mm, jakieś księgarnie takie antykwaryczne. E, Przy Sacré-Cœur na przykład jest ulica, e, na której są e, tylko i wyłącznie sklepy praktycznie z materiałami. Jest też wielka dzielnica. No i oczywiście słynny e, Marché Puces e, na Saint-Ouen, czyli dzielnica, prawie cała dzielnica wypełniona antykwariatami. To jest naprawdę odjazd dla kogoś, kto nie- m, jest przyzwyczajony do tego, że w Polsce te sklepy są rozsiane, zlokalizowane daleko od siebie, a tam po prostu są e, właściwie targowiska, nie takie sezonowe, nie takie, które tylko w sobotę, w niedzielę e, i wyłącznie pracują, ale po prostu są całe budynki, całe rzędy budynków, e, antykwariat za antykwariatem za antykwariatem. To już było pierwsze coś, co się bardzo od Polski różni. E, No i drugą rzeczą, którą można bardzo łatwo zauważyć, to jak wchodzicie do sklepu numizmatycznego, no to każdy z nas wie, jak wyglądają w większości kantory. E, Przeszklona ściana ze szkłem pancernym, e, malutkie okienko e, z przesuwaną tacką e, mm, i brak takiego e, kontaktu z klientem jeden do jednego. I tam praktycznie każdy sklep numizmatyczny, do którego wejdziecie, wygląda właśnie w taki sposób. Klikacie przycisk, otwierają wam drzwi. E, To możecie znać z domów aukcyjnych, tak? Tak naprawdę e, w większości domów aukcyjnych w Polsce to też tak działa, że otwierają wam drzwi po tym, jak zadzwonicie. Ale jednak, y, ale jednak jest to, e, jest to ym, powiedzmy tylko w domach aukcyjnych, no w sklepach możecie normalnie wejść, jest asortyment na półkach, a tam w większości sklepów nic, tylko w wystawie coś tam pokazane, albo nawet nie. E, Trzeba wchodzić, pytać się e, i dopiero wtedy mm, można się coś dowiedzieć na ten temat. E, Generalnie, y, generalnie mm, y, zupełnie inaczej to wygląda. To wszystko może ma ubazowanie w jakiejś przestępczości, która we Francji jest. No i, mm, no i to jest coś zupełnie odstającego od naszego rynku. Jeśli chodzi o ceny, no to e, ceny monet francuskich, no wydaje mi się, że na tym rynku takim e, sklepowym są tam bardzo wysokie, e, bo ja jestem jednak przyzwyczajony do tego, że kupowałem na aukcjach, mogłem kupić monety dużo taniej. Mm, Też tam, no jak pracowałem z Francuzami, którzy, e, którzy powiedzmy wyjeżdżali gdzieś za granicę i e, oferowali swoje oferty na, mm, na różnych giełdach, no to też w dużo mniejszych pieniądzach można to kupić. Tam chyba sklep jest tą taką ostateczną e, drogą, metodą kupna, ale fakt faktem, że ja kupiłem trochę walorów, tak? Kupiłem kilka medali, kupiłem e, trochę monet. E, mm, Fakt faktem, że nie tanio, także e, gdybyście chcieli pojechać tam jako kolekcjoner i kupić monetę, której po prostu nie można normalnie kupić na rynku aukcyjnym, mm, to na pewno można coś kupić w takich pieniądzach e, normalnych, ale nie, nie ma co na przykład liczyć tam, że pojedziecie i kupicie monetę polską za jedną trzecią wartości. Oni też doskonale wszystko wiedzą i w- ja kupiłem trochę rzeczy, dlatego że są to rzeczy, które dla mnie po prostu są atrakcyjne pod kątem odsprzedaży, które mogłem za-, zaoferować swoim klientom, e, którzy ze mną pracują, tak, i mm, no, kupiłem kilka medali dosłownie w może, nie wiem, pięć do dziesięciu procent niższych pieniądzach, niż bym zapłacił na aukcji w Polsce. E, No ale fakt faktem, że jeśli kogoś interesują medale, które no nie wiszą teraz na każdym drzewie i, mm, i nie da się ich tak obficie kupować, e, do tego jeszcze egzemplarze, które nie były z rynku kupione, które nie mają historii aukcyjnej w Polsce, e, to zdecydowanie jest to całkiem fajna opcja. I myślę, że jakby ktoś tam pojechał jako kolekcjoner, warto do tych sklepów zajrzeć, warto się tam rozejrzeć, bo rzeczywiście widziałem tam trochę takich dość przyjemnych rzeczy. Mm, i to nie w jakichś wyśrubowanych kosmicznych cenach, także, także zdecydowanie jeśli będziecie na przykład w Paryżu, warto tam pójść, y, warto, warto sobie to wszystko pooglądać, bo jest to jak najbardziej, mm, jak najbardziej sensowne, ale no, żeby tam pojechać i kupować w sklepach towar, e, do późniejszej odsprzedaży, no to bardzo ciężko, dlatego że Francuzi mają bardzo wyśrubowane podatki, e, co też odbija się na, e, na cenach, e, na przykład skupu, które tam są oferowane. E, no, mogę powiedzieć, że dla, dla mnie było to zaskakujące, mm, jak, e, jak dużo niżej oni kupują na przykład złoto, e, czy kupują, e, czy kupują monety srebrne, bo to, że my tutaj jesteśmy przywykli, że, e, ktoś monetę srebrną kupuje trochę poniżej spotu albo coś takiego, e, to jest, y, tam jest zupełny odjazd. Tam oni kupują dużo, dużo niżej, e, płacą za to dużo, dużo mniej w odniesieniu do sre-, materiału. E, no i podejrzewam, że po prostu e, że po prostu e, oni gromadzą jakiś towar, później jadą sobie gdzieś na giełdę e, i sprzedają go, e, oczywiście wiadomo, no czasem nie wystawiając rachunku czy coś, tak, żeby uniknąć oka wielkiego brata. E, No, e, tak numizmatycznie e, to chyba <laughs> najlepszym jednak e, fragmentem, oprócz no, doświadczenia tego innego, mm, innego systemu sprzedaży, no było, była wizyta w muzeum. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia materiału, gdzie dość ładnie to pokazałem, e, ale serdecznie Wam też polecam to muzeum. E, No, sam Paryż generalnie wydaje mi się dość, e, dość niebezpieczny. To znaczy, były tam rzeczy, które, które dla mnie jako e, dla człowieka mieszkającego na co dzień w Warszawie były nie do zrozumienia. Na przykład to, że w ładnej dzielnicy ktoś może leżeć sobie na materacu w środku dnia i po prostu sobie kempingować bezdomny i nikt z tym nic nie robi. U nas jakby przyjeżdża straż miejska, takiego delikwenta wywożą, nie wiem, biorą go na wytrzeźwiałkę do aresztu, czy gdzieś po prostu wywożą do jakiegoś e, przytuliska i, e, i generalnie e, zupełnie inaczej to działa. Tam bezdomni są wszędzie. E, Jak chodzicie gdzieś wieczorem, to czasem robi się trochę gęsto. Mm, No, jest to, jest to dość, dość ciekawy kierunek. Numizmatycznie uważam, że gdybyście chcieli gdzieś pojechać stricte numizmatycznie, to zdecydowanie e, dużo bardziej warto e, skupić się na innych kierunkach w Europie niż, niż Paryż. Mm, No, po prostu nie jest to, e, nie jest to aż tak e, obfite miasto w te numizmatyczne wrażenia. Za to jeśli chodzi o sztukę, no to przede wszystkim fenomenalny Louvre, Pałace Królewskie, dużo muzeów, naprawdę dużo muzeów, które fajnie jest zwiedzić. E, No i pod tym kątem mogę polecić. Numizmatycznie uważam, że lepiej pojechać do Wiednia, lepiej pojechać, nie wiem, do, e, do Berlina, e, w różne miejsca, które oferują, oprócz tego, że jest tam fajne muzeum numizmatyczne do zwiedzenia, to jeszcze jest gdzie coś pójść kupić w fajnych pieniądzach. E, No oczywiście wiadomo, że to wszystko ma swoją specyfikę, ale generalnie moje wrażenia są takie, że tam rynek jest zupełnie inny. E, Chyba bardzo wysokie podatki e, mordują, e, mordują taki handel mm, e, oficjalny, bo wydaje mi się, że większość rzeczy, które tam się dzieje, dzieje się z ręki do ręki e, i na przykład, no nie wiem, żałuję, że nie pojechałem na jakiś duży taki cykliczny, e, cykliczny mm, targ staroci, który tam się odbywa raz na trzy miesiące czy cztery, bo podejrzewam, że tam można by było coś kupić, ale niestety, e, jeśli chodzi o sklepy, to e, bardzo ciężko, chociaż oczywiście, no jak zawsze, jeśli chcecie to tylko dołączyć do swojej podróży, to warto. E, Dzięki wielkie, Mm, zapraszam Was do oglądania innych filmów, subskrybowania, lajkowania, no i do zobaczenia w następnych filmach. E, Wielkie dzięki, cześć.